No dobra, pojawiły się dane, czy raczej tak jak przewidywano, podnieśli stopy procentowe o zero przecinek dwadzieścia pięć punktów bazowych na nowozelandzkim dolarze, ale to jeszcze nie wszystko, bo trzeba przeczytać, co się wydarzyło na, na tym całym oświadczeniu i dopiero wtedy będę handlował, bo to, że oni podnieśli te stopy procentowe o zero przecinek dwadzieścia pięć, to było od dawna wiadomo, że tak będzie się działo i jest tak, jak rynek oczekiwał. No, teraz trzeba będzie tylko sobie to przeczytać i wtedy podjąć decyzję odnośnie nowozelandzkiego dolara. No i przeczytałem do końca, co się tam z tym N Z D dzieje, no i wygląda na to mniej więcej, że będą dalej usuwać politykę monetarną, ale troszkę się martwią o to, co będzie COVID przynosił w, w późniejszym terminie i będą uważnie obserwować. No a tutaj co oni wyłapali? Like above, o. I byłoby skucha, jakbym wszedł od razu, a na szczęście czytałem dokładnie, co oni tam napisali. No dobra, w sumie czego się dowiedzieliśmy, że R B N Z podniosło i będzie podnosić dalej stopy procentowe, ale z czasem, czyli nie podają, że będzie już za niedługo, na przykład na następnym posiedzeniu kolejne podniesienie stóp procentowych. Więc tak, nie ma zaskoczenia, bo podnieśli stopy procentowe. No, wiemy, że mieli podnieść, więc ta reakcja jest tutaj od razu wykupiona, czyli brak szału. Teraz y, wiem, że będą podnosić dalej, nie wiem kiedy. I będą patrzeć na rynek pracy, inflację i tak dalej. I czy to jest coś nowego? No, raczej nie. Ciężka decyzja, czy handlować to, czy nie. Dobra, podjąłem decyzję, że będę wchodził na sprzedaż A U D N Z D, bo jest różnica między bankami. Australijczyk i australijski bank nie bardzo chce podnosić stopy procentowe. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym, a nowozelandzki bank podniósł stopy procentowe dziś, co było oczekiwane, że tak się stanie, ale Ma zamiar podnosić w przyszłości stopy procentowe i będzie uważnie obserwował, co się będzie działo. No więc jeśli A U D N Z D zacznie żreć, to mogę dodać euro N Z D i G B P N Z D też na sprzedaż. A na razie tylko jedna pozycja i zobaczymy, co się wydarzy. No i wyrzucili mnie na A U D N Z D na stop lossie. Dobra, odwróciłem kota ogonem. Jeśli dostaliśmy to, czego się spodziewaliśmy na R B N Z, czyli podnieśli stopy procentowe. Powiedzieli, że będą podnosić później jeszcze, ale my wszyscy już tego oczekiwaliśmy. To najlepszym wyjściem byłoby właśnie teraz zaskoczyć tych wszystkich kupujących Nowozelandczyka i ubrać ich w pozycje przeciwne. Mamy przecież czas na to, że R B N Z będzie podnosić stopy procentowe, a na chwilę obecną spodziewał się rynek tego, co się stało, więc dlaczego nie mieliby sprzedawać Nowozelandczyka w, w coś w stylu kupuj plotkę, sprzedawaj fakty. Kupowaliśmy Nowozelandczyka już dawno, dawno temu. Pojawił się w końcu fakt, że podnieśli te stopy procentowe. Dlaczego by go nie mieli teraz sprzedawać? Bo nie ma już nic do roboty. No jeśli się teraz mylę na tych dwóch pozycjach, no to nie będę już więcej handlował na nowozelandzkim dolarze dzisiaj na R B N Z. Moja cierpliwość się kończy, albo Nowozelandczyk będzie się osłabiał, albo nie. Nie mam zamiaru tutaj za długo czekać. Jakieś tutaj konsolki, sieczki się pojawiły na tych trzech pozycjach, no albo w jedną, albo w drugą. Nie mam zamiaru czekać, aż trafią pełny stop loss, albo oni się namyślą, że o, w końcu może jednak ruszymy. Niemniej jednak będzie to cenne doświadczenie, jeśli chodzi o decyzje banków centralnych i kiedy bank centralny robi to, czego rynek się spodziewał. To będzie cenne doświadczenie udokumentowane. Moja cierpliwość się w sumie skończyła, redukuję stop lossy, żeby nie mieć takiego obciążenia. W razie gdyby pojawił się jakiś szybki, brzydki ruch. Obecnie ryzyko trzydzieści dwa. No i jeśli za chwilkę nie wymyślą jakiegoś ruchu, no to ja z tego wychodzę, no bo nie mam zamiaru siedzieć w sieczce typu pięć, nie wiem ile nawet to jest pipsów. czternaście piętnaście pipsów i oni nie potrafią obrać kierunku. Gdyby chcieli obrać kierunek, to już dawno powinien być kierunek wyznaczony i idziemy do góry albo w dół, a nie godzinę czy ileś się tam sieczkować w okolicy zera. Koniec tego. Jakby chcieli, to by wyznaczyli kierunek, pojechali w jakimś kierunku, a oni tutaj się po prostu gniotą i marnują mój czas. No i tyle z R B N Z. Na chwilę obecną czterdzieści jeden sześćdziesiąt pięć na minusie z R B N Z.